Cześć, witajcie. Styropian przyklejony, zasiatkowany tutaj docelowo nad tarasem. Także mogę zabierać się za wklejanie siatki tutaj w tą wnękę, bo narożnik jest obrobiony. Zaraz będę przystępować sobie do rozmierzania siatki. A teraz oczywiście prośba o łapeczki w górę, subskrypcje i komentarze oczywiście. Zostawcie ślad po sobie pod tym filmem, dajcie znać, czy Wam się podobało, czy do czegoś odcinek Wam się przydał. A ja zaraz zabieram się za rozmierzanie, no i startujemy. Czołóweczka. Dobra. Tak, siateczka ma szerokość 1 metra i bardzo dobrze, bo wypadałoby tutaj ten narożnik w taki sposób zrobić, żeby nie dojeżdżać siatką do narożnika, tylko ładnie ją tutaj powiedzmy w jakiś sposób wyprofilować. Zawsze ta linia tutaj będzie już w ten sposób zazbrojona i nie będzie nam tutaj nic pękać. Także mamy siatkę 1 metra. No i jakieś 12-13 cm wyjdzie tutaj powiedzmy zakładu. No i super. Z tej strony myślę 80 cm wystarczy. Tu już bym nie zajeżdżał na dwa razy. Wystarczy, że ta jedna strona będzie przeciągnięta. A troszeczkę też to ułatwi wtedy wklejanie, bo siatka zaciągnięta, zagięta tutaj. No i wypadało też, by ją zagiąć w tych narożnikach sufitowych, więc na tej jednej byłyby już dwa zagięcia będą i to też będzie utrudniać. Górna siatka, ta sufitowa, pójdzie na samym końcu. Zastanawiam się jeszcze nad tym, czy zrobić ją w całości, czy w dwóch kawałkach. Ale chyba zrobię ją w dwóch kawałkach, bo po pierwsze będzie mi wygodniej, a po drugie tutaj tej ściany jeszcze nie mam przygotowanej, no bo jeszcze ten narożnik został, więc co najwyżej zostanie wklejona tutaj ta siatka z wyprowadzeniem na tą stronę. No więc sobie zrobię, myślę, w połowie tą sufitową siatkę i też będzie dobrze. Okej. 80 tutaj cała. I teraz tak, aha, tam górę jeszcze troszeczkę zostało do przyszlifowania. To zaraz sobie to jeszcze poogarniamy. I na dół tutaj mamy 2,5 metra, 2,55 dokładnie. I coś zakładu 2,65 Wystarczy 2,65. Tutaj narożnika nic nie obrabiam, ponieważ zostanie to tutaj zakryte tak czy siak. Mogę, jak będzie troszeczkę dłuższe, zagiąć troszeczkę to w dół, tak jak tam było też robione w miejscu, gdzie będzie taras, gdzie będzie przysypane. O tym, jak wykańczam tutaj ten dół narożników, ten narożnik tutaj uskok z cokołem, będzie jeden odcinek, także kto jest zainteresowany tym tematem, to śledźcie filmy pojawiające się na kanale, bo na pewno coś na ten temat będzie za niedługo. Teraz tak, 2,65, tu będziemy skracać, jeszcze zobaczę sobie tutaj, ile tu wychodzi. Tu też jest 80, czyli metrówka, a tu 90. Dobra, bo myślałem, że będę musiał tutaj użyć jednej siatki, mam taką szerszą, akurat 1,10 m, ale nic nam tutaj nie daje użycie, także zostawię sobie ją, może gdzieś będzie bardziej potrzebna. Dobra, no to przygotowuję sobie siatkę, jedną, drugą i za chwilę będziemy sobie wklejać.
No i dobra, będzie. Dobra, możemy jechać z drugą stroną tutaj tego narożnika. Tutaj już klej fajnie wysechł. Właściwie mamy następny dzień, bo chciałem odczekać, żeby dobrze właśnie tutaj to wyschło, żeby sobie nie uszkadzać tutaj tego narożnika, który sobie tak ładnie wyprowadziłem. Myślę, że ładnie. Bo wiadomo, zaciągając tutaj w narożniku byśmy sobie robili dziurę tutaj po tej stronie. Aż tak bardzo się nie śpieszę, żebym nie mógł sobie z tym odczekać. A teraz dużo wygodniej będzie się to robić. W międzyczasie została zrobiona też tamta strona. Tej strony oczywiście nie mogę, bo muszę poczekać, aż zrobię sobie narożnik, znowu wkleję i tak dalej, więc tutaj ta góra też zostanie robiona na dwa, powiedzmy na dwa etapy, po połowie mniej więcej. Raz, że będzie dużo wygodniej, bo taki 4-metrowy pasek siatki w pojedynkę ciężko by było wklejać, zwłaszcza w suficie. No a dwa, że no z tego powodu, że tamtej strony nie mam jeszcze na gotowo, więc teraz sobie będę wklejać tutaj tą stronę. No i tak jak widzieliście w poprzednim ujęciu, wyjeżdżam sobie tutaj i zakład. Nie mamy firmowych, powiedzmy, że tak nazwę, standardowych takich narożników wewnętrznych, tak jak tutaj mamy zewnętrzne, oryginalne. Wewnętrzne można sobie zazbroić w ten sposób i warto to robić, bo dojeżdżając tylko siatką z jednej, z drugiej strony, tu na bank będzie prędzej czy później pękało. Na takie zazbrojenie, czy to w pionie, czy w poziomie, no daje nam zabezpieczenie, że będzie to wyglądało ok.
Dobra, klej nałożony, nie cały, bo jeszcze muszę ten dolny otwór dopasować. Ale tutaj mamy gotowe, także możemy zaczynać zabawę. O ile dobrze pamiętam, to było w ten sposób. Teraz ładnie równo to ustawić, żeby tutaj wam nigdzie nie uciekało. Jest tak w miarę na styk, żeby nie trzeba było nic przycinać. Byłoby miło. Jak to tam wygląda? Chyba idzie ok. No to idziemy. Wszystko już teraz będzie odbywać się tak, jak to było to w tym momencie na tej ścianie. Także zaraz zobaczycie, jak już to będzie zaciągnięte. No i powoli będziemy się zbliżać do końca tego odcinka. Jeśli chodzi o siatkowanie tutaj tego narożnika, to to jest wszystko. Tak to wygląda. Myślę, że ok, tamtą dolną siatkę później sobie zagnę. Tak jak tutaj na wzór tego. Jak wykańczam te narożniki na dole, o tym też będzie odcinek. Tutaj będzie taras, tu płytki, czy jakaś kostka przyjdą powyżej tego, więc tutaj w tym miejscu się jakoś specjalnie nie bawię. Jedynie co tam uzupełniałem, nie wiem czy to widać. Tutaj będzie widać pianką tamte przestrzenie, które wynikały z uzyskania poziomu. Tam mniej więcej niecały centymetr chyba jest, to piankuję. Ale jak to obrabiam siatką, to zobaczycie w miejscu, w którym będzie ten uskok widoczny, gdzie ten cokół będzie tutaj przechodził w elewację, to zobaczycie w jakimś kolejnym odcinku. Dobra, tyle w temacie. Gdzieniegdzie sobie już obrabiam na gotowo na drugi raz tutaj te wnęki, bo zostało mi troszkę kleju.
Okej, no żegnam się z Wami, kończymy ten odcinek, trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.